Dzisiaj naprawdę jest wielka uroczystość, olbrzymia uroczystość, dlatego że przed stu pięciu laty panami się staliśmy. Nie przedmiotem w cudzym ogrodzie, nie pachołkiem, ale panami we własnym domu. A czemu tak się stało, że słowo pan, pani tak bardzo mocno jest obecne w naszej kulturze słowa, którym się posługujemy? Mało tego, jeśli ktoś jeszcze potrafi pisać piórem, nie na klawiaturze, i jeżeli pisze list od serca, czyli ze swego wnętrza, przelewając swoje myśli na papier, nie na ekran, i pisze go własnoręcznie, żeby odbić na papierze również swój styl pisania. Przypomnę, że można coś napisać ładnie, schludnie, mój Boże, zgodnie ze sztuką pisania, z kaligrafią, albo niechlujnie. Jeśli ktoś kogoś chce obrazić, no to niechlujność jest do tego absolutnie fantastycznym narzędziem. Ale wracając do, no właśnie, do tej naszej pierwszej myśli, jak bardzo mocno słowo Pan, słowo Pani jest obecne w naszej, no właśnie, kulturze codzienności, kulturze słowa. Dlatego, że słowo, które w Starym Testamencie odnosiło się li tylko i wyłącznie do Boga Stwórcy, jako synonim używany Adonai, Dominus po łacinie, Pan po polsku, Poprzedza zawsze adres na kopercie. A jeżeli komuś jeszcze chcemy oddać należny mu honor, ukłon z naszej strony, to ośmielamy się na używanie przymiotników. Szanowny Pan, wielebna Pani, czcigodna Pani, wielce szanowna Pani. No ale to właśnie wszystko stało się naszym przed stu pięciu laty. To prawda, że na dzień dzisiejszy, korzystając ze słów Marii Rodziewiczównej, schamieliśmy odrobinę i pojawia się barbarzyńskie ty do osób, które są kilka długości lat ode mnie starszymi albo w godności wyżej. No ale warto, abyśmy pamiętali, że w naszym narodowym skarbcu i kościelnym jednocześnie no jest to coś wielkiego. Pan przed moim imieniem i przed moim nazwiskiem. Skąd to się wzięło? Że my jesteśmy tacy wielcy. Nie dlatego, żeśmy siebie takimi uczynili. Dobrze wiemy. My, wczytujący się w słowa objawione nam przez Ducha Świętego, a dane przez Jezusa Chrystusa i Jego Kościół do przyjęcia i do posługiwania się tą mądrością. Wiemy, że wielkość nasza jest z Bożego wyboru. Bóg nas, Bóg nas wybrał. To On nas uczynił wielkimi. Mało tego, każdego z nas postawił na drodze doskonałości, której na imię Jezus z Nazaretu. I tenże do nas, kończąc swój komentarz, katechezę na temat prawa Bożego, którą znajdujemy w piątym rozdziale Ewangelii według świętego Mateusza, kończy te całe swoje wywody, no właśnie nie stwierdzeniem faktu, ale powołaniem. Stawia przed nami zadanie. Bądźcie wielcy. Mówi to słowami: bądźcie więc wy doskonali. A miarą naszej wielkości nie jest Kowalski mieszkający trzy piętra niżej. Miarą naszej wielkości jest sam Bóg.
Bądźcie więc doskonali, jak doskonały jest, mówi Pan Jezus, Ojciec wasz niebieski. Dokładnie dokłada tam jeszcze to jedno słowo, który Ojciec. To w kontekście tego Chrystusowego nikogo nie, naucz, nie nazywajcie swoim Ojcem, bo jednego macie Ojca w niebie. Ale rozwiewa wątpliwości, gdyby dociekliwy człowiek miał jakąś zawieruchę intelektualną w swojej głowie, o kogo tu chodzi. Czy o Piłsudskiego, czy o Dmowskiego, czy o Witosa, czy o Mieszka Pierwszego, czy któregoś z królów, które, których nie mamy możliwości się ich wstydzić, ze względu no właśnie na to, że byli ludźmi jakościowo wysoko, żeby rozwiać wątpliwości. Bądźcie doskonali, czyli wielcy. Jak wielki jest Ojciec wasz, ten w niebie. I dzisiejsze święto dziękczynienia. Dzisiaj jest olbrzymi dzień, bardzo ważny dzień wdzięczności Bogu za dar wolności, któryśmy otrzymali, między innymi również przez wyjątkowo gorliwe zaangażowanie wielu pokoleń w walkę o wolną Polskę, o niepodległość. Mój Boże, mówiąc takim bardzo prostym językiem, o skrawek ziemi pod nogami dla siebie i dla swoich dzieci, które po nas przyjdą. Żeby byli na swoim. Żeby byli na swoim. No właśnie, żeby byli panami, bo mają swój własny dom, która, który nazywa się innym słowem ojczyzną, czyli ojcowizną. Żeby mieli skrawek ziemi pod nogami dla siebie i dla swoich dzieci. A jednocześnie, żeby mieli skrawek ziemi, żeby można było złożyć tam ich ciało, które jest świątynią Ducha Świętego. Niczym kolejny zasiew pod nowe pokolenie tych, którzy przyjdą po nas. Żeby mogli czerpać również i z dorobku naszego życia, z naszego wysiłku, tak jak my korzystamy z wysiłku tych, którzy byli przed nami.
Mój Boże Bogu, dzięki, że gdzieś ze skarbca narodowego ktoś dobrze pomyślał o tym, wyciągnięto Marię Rodziewiczówną z jej yy, utworami, z jej spuścizną literacką. I tam między innymi to, co również doczekało się ekranizacji, powieść Dewajtis, kiedy umiera stary Czertwan, to do swojego syna, którego zmusił i skazał na obrabianie ojcowizny i jednocześnie ziemi swojego przyjaciela, dobrodzieja, nawet nie przyjaciela, dobrodzieja. Tego, który z pachołka przez szkołę, którą mu sponsorował, uczynił go, no właśnie, mądrym, roztropnym, dostatnim człowiekiem, odpowiedzialnym za swoje i za cudze. Kiedy już odchodził z tego świata, to odsłania, rozsuwa welon niewiedzy swojemu synowi, Markowi, opowiadając o rodzie Orwidów z Poświcia, którym to zawdzięczał, no właśnie, wszystko. Z pachołka zrobili z niego światłego człowieka. Był ekonomem u Orwidów. Kolejne zawieruchy dziejowe, wojenne, przetaczające się przez Europę, przez świat, wyrywają Orwida i daleko gdzieś wyjeżdża poza granicę, zobowiązując do zarządu nad swoim majątkiem, no właśnie, Czertwana. I ten będący już na łożu śmierci, rozporządzając swoim dobytkiem, majątkiem, czyli tym, co było jego na tej ziemi, dzieląc to między swoje dzieci, Marka wprowadza poza welon ignorancji o Orwidach, opowiada historię swoją w sposób bardzo istotny, związany z Orwidami. I kończy jednym pięknym zdaniem. Marku, gdyby nie Orwidowie, to by nas nie było. Powtórzę to zdanie, bo ono wyciska łzy. Dziecko moje, gdyby nie Orwidowie, to by nas nie było.
I trzeba nam poprzez to zdanie umierającego starca, starca, nie młodzieńca, jeszcze raz podkreślam, starca, szczególnie w czasach, w których, mój Boże, pojawia się nowa walka klas, nowa forma walki klas. Marksistowska zasada. Już nie robotników wobec posiadaczy, ale między innymi jednym z takich poligonów to jest walka młodości ze starością. Młodych ze starymi. Ale to powiedział starzec umierający do swojego młodego syna, do swojego dziecka. Synu, dziecko moje, gdyby ich nie było, to by nas nie było. Jakże genialny jest Bóg. Jeszcze raz powtórzę to, jak swoisty psalm responsoryjny. Jak genialny jest Bóg, który swoimi rozporządzeniami porządkuje ten chaotyczny świat. Dlatego, że w dziesięciu przykazaniach w swoim prawie zostawia również to jedno. Obok tego, że nie będziesz miał żadnych bogów poza mną, te, które, te przykazania, które regulują nasze związki z bliźnim, z ludźmi, rozpoczyna od przykazania czcij ojca i matkę swoją. To tak jakby chciał między innymi no, pokazać, że to przykazanie to swoiste drzwi do domu, to przykazanie to brama do ojczyzny. Żeby do niej wejść, trzeba przejść przez przykazanie czcij ojca i matkę swoją. Dlaczego? Bo gdyby ich nie było. I to nie tylko w mikroskali, jak przystało dla tych, którzy pielęgnują egoizm w sobie. Bo w pewnym momencie dotykamy uniwersalnego znaczenia słowa ojcostwo i macierzyństwo. No właśnie zawarte w słowie ojczyzna.
Że w pewnym momencie tych ojców i matek w moim życiu jest jakoś więcej. Bo misję ojca i matki wobec mnie pełnił mój stary proboszcz Józef Abramowicz, a i księża wikariusze, którzy uczyli, a jak trzeba było, to i upominali, bym nie głupiał. I sąsiedzi, którzy również uzurpowali sobie prawo do mnie. Jeśli cokolwiek zrobiłem źle, to szli na skargę do moich rodziców. Bo gdyby ich nie było, bo gdyby ich nie było, jak grzyby po deszczu rosną domy starców. To taki bardzo charakterystyczny, pomijając różnego rodzaju takie, no mój Boże, szczególne względy, czasami trzeba, nie ma innego wyjścia, to tak jak i ze szpitalami, no nie da się niejednokrotnie pomóc bez specjalistycznej wysoko pomocy. Ale jak grzyby po deszczu, więcej jest domów starców niż przedszkoli, bo z dziećmi już żeśmy się uporali, nie ma ich, prawie że. Więc trzeba rozwiązać teraz kwestię starców. No właśnie, wystawić ich na margines swojego życia. Argumentując tym jeden sposób, no żeby im było dobrze. Żeby im było dobrze. A powiedzcie mi, czy może być dobrze matce, która nie może cieszyć swoich oczu widokiem tych, których wydała na świat? Wspomnę tutaj moją świętej pamięci mamę, która zwykła zawsze, kiedy wracałem nieprzyzwoicie do domu, będąc na urlopie, będąc już starym człowiekiem dojrzałym. Zawsze mi otwierała drzwi do domu, zawsze, po północy. Czemu nie śpisz, mamo? Odpowiedź zawsze była taka sama, bo jak ciebie nie ma w domu, to ja nie mogę zasnąć. Gdyby ich nie było, to by nas nie było. I dzisiejsze święto niepodległości pokaże zatrzymać się nam i nad niepodległością, i nad ojczyzną, i nad ojcostwem, i nad macierzyństwem.
Również trzeba zatrzymać się dzisiaj na pogłębioną refleksję nad umiejętnością bycia dzieckiem, nie skunksem, dzieckiem. Dodajmy jeszcze jeden przymiotnik niezmiernie ważny, wdzięcznym dzieckiem. No za co ja mam być wdzięczny mojej matce? No, że cię urodziła. Czyli że się podzieliła życiem z tobą, że stała się, no właśnie, więcej niż inkubatorem dla ciebie. Za to i tylko za to. Bo ona za twoje życie płaciła swoim życiem, dniem i nocą. Tak samo i ojciec. I trzeba być, umieć, umieć, umieć być nauczonym i uczyć się do końca życia wdzięcznym synem i wdzięczną córką swojego ojca i matki, ale również i swoich nauczycieli, wychowawców, wszystkich, którzy nas uczyli być, no właśnie, wielkimi na wzór wielkości Boga, bo o tym nie możemy zapomnieć. I uwierzcie mi, to już i z własnego doświadczenia wiem, takiego życiowego, że jeśli ktoś jest marnym dzieckiem, czyli tym, który swoje, no właśnie, możnowładztwo marno trawi, czyli trawi na marne. Bo marno trawić to trawić, czyli zużywać na marne. Nawet to nie jest na nic, na marne, czyli na zło, na byle co. Jeśli ktoś nie potrafi być, nie umie być dobrym synem, to nie będzie dobrym patriotą, nie będzie dobrym Polakiem. No nie będzie. Bo jeśli ktoś nie potrafi być wierny w drobnej rzeczy, no to nad wieloma też nie zapanuje. Jeśli któraś z pań nie potrafi być dobrą córką, no nie będzie również i dobrą, no właśnie, matką, Polką.
To proste. Taka cepologia Rzeczypospolitej Polskiej. Mój Boże, sto piąta rocznica odzyskania niepodległości. Jedno zdanie mówi wszystko. To to ze świętego Pawła Apostoła do Rzymian. Ku wolności wyswobodził nas Chrystus. To przede wszystkim On swoją ofiarą na krzyżu uczynił nas, no właśnie, ludźmi obdarzonymi niepodległością. Nade wszystko nie jesteśmy, nie podlegamy złemu. Nie jesteśmy sługami złego. Nie jesteśmy apostołami kłamstwa, bo każde kłamstwo jest owocem działania w nas ojca kłamstwa, czyli diabła. Kiedy sięgamy do literatury, widać tam ból tych, którzy przed nami, dzięki którym my jesteśmy. Gdyby nie oni, nie byłoby nas. Ale popatrzcie, mój Boże, jak marny materiał znajduje się w naszej głowie. Jak wszyscy gdzieś cierpimy na taką amnezję, niepamięć, taki narodowy Alzheimer, narodowa skleroza, demencja. Znamy to przecież Mickiewiczowskie, to mówi człowiek, który jest stęskniony własnego domu. Bywał na salonach paryskich, ale i napił się wody z rynsztoków paryskich. Litwo, ojczyzno moja, ty jesteś jak zdrowie, ile cię trzeba cenić, ten tylko się dowie, niestety. Tuż ode mnie. Kto cię, możemy dodać, zdradził, stracił, zaniedbał, zlekceważył, nie zauważył, ale nie będzie człowiekiem odpowiedzialnym za ojczyznę. Człowiek, który jest złym synem wobec własnych rodziców. To widać po szkołach. Nie będzie dobrym uczniem ten, który ma w pogardzie własnych rodziców. Nie będzie szanował nauczycieli ten, który gardzi własną matką, własnym ojcem. Nie da rady.
Boże, jesteśmy pokoleniem ludzi, może nie my, ale nasze dzieci, żyjących na kredytach. To taka cecha charakterystyczna ostatnich dziesięcioleci. Wolność za kredyt, czyli niewola. A już Krasicki w, bar, w bajce o, o wilku i o psie powiedział, lepszy na, niewol, lepszy na wolności kęsek nijaki, niźli w niewoli przysmaki. Tu pani Gienia Szczepańska to wszystko władowała nam. Albo Jana Zamoyskiego. To szczególnie do rodziców i do nauczycieli, do ministrów. Takie będą Rzeczypospolite, jakie młodzieży chowanie. Popatrzcie, jaki bardzo mądry jest ten nasz ojciec Rydzyk, który, no właśnie, niczym psalm powtarza te słowa. Jeśli ktoś myśli o dniu dzisiejszym, no to sadzi kartofle. Jeśli myśli o na miesiąc do przodu, to sieje zboże. Jeśli ktoś myśli, no właśnie, sto lat do przodu, to buduje szkoły i uniwersytety. Ale sam, nie przez wrogów. Bo takie będą Rzeczypospolite. I taki będzie Kościół. Taki będzie Kościół Chrystusowy. Ten widoczny na ziemi. Jaki będzie nasz wysiłek. Jakimi będziemy dziećmi naszego Ojca, który jest w niebie.